Niezwykła frajda jeździć na takim maleństwie. Ostatni polski motorower. Ostatni produkowany do 94 roku, niestety nie przetrwał, był za drogi, 350 tysięcy złotych. Jak na tamte warunki lepiej było sobie CZ kupić. Był droższy kilkukrotnie od pojazdów, które sprowadzane były z Niemiec, bo przecież to już było po upadku muru berlińskiego. W związku z tym w 89 upadł w nocy z 9 na 10 listopada. Także zalało Polskę motorowerami, zalało Polskę motocyklami i tych maluchów, których wyprodukowano około 80 tysięcy w tej wersji, bo 211 wyprodukowano w ilości około 80 sztuk, to te z odlewanymi kołami. Ale słuchajcie, wielka przyjemność to się zbiera do jazdy tak Simpsonki. To jest praktycznie motorower zbudowany od podstaw przez polskich konstruktorów. Ten motorower naprawdę jest warty grzechu. Nie przetrwał, no bo po prostu akurat polityka w tamtym czasie była taka, że nie mógł przetrwać, nie mógł przetrwać ze względu na cenę, nie mógł przetrwać ze względu na konkurencyjność sprowadzanego z zachodu sprzętu, używanego co prawda, ale taniego jak barszcz. I w ten sposób tym właśnie egzemplarzem wygasła polska motoryzacja. I o tym w programie, który przygotowaliśmy dla Was.